czternastego września w hali sportowej przy Liceum Ogólnokształcącym w Sędziszowie Małopolskim został rozegrany turniej piłki siatkowej o Puchar AVIA Solar, organizowany pod patronatem burmistrza Sędziszowa Małopolskiego. W rozgrywkach wzięły udział cztery drużyny siatkarskie: Krośnieńskie Stowarzyszenie Siatkówki Karpaty Krosno, Klub Siatkarski Błękitni Ropczyce, AVIA Solar Sędziszów Małopolski oraz Wisłok Strzyżów. Po zaciętych rozgrywkach zwycięzcami turnieju zostały Karpaty Krosno, które w finale pokonały gospodarzy AVIA Solar Sędziszów Małopolski. Miejscowa drużyna uplasowała się na drugim miejscu. Turniej był okazją do sprawdzenia swojej formy przed nadchodzącym sezonem.
Gratulujemy zwycięzcom, ale gratulujemy również wszystkim drużynom, które wzięły udział w turnieju w takiej sportowej rywalizacji. Co pokazał? No, trzeba, trzeba jeszcze, trzeba jeszcze pracować. Mamy dwa tygodnie do początku nowego sezonu, więc te wszystkie braki, które dzisiaj wyszły podczas meczu turniejowego, trzeba poprawiać.
Siatkarz Avii Solar Sędziszów Małopolski Patryk Polek cieszy się, że drużyna miała okazję do zmierzenia się z innymi drugoligowymi zespołami tuż przed nowym sezonem. Dzięki temu wiemy, na czym powinniśmy się skupić na treningach, mówi Polek.
Nasze drugie granie przedsezonowe, także myślę, że momenty były naprawdę dobre. Podzieliliśmy zespół na, na dwie szóstki, także każdy miał okazję się sprawdzić, każdy miał okazję zagrać, więc no myślę, że finalnie nie wyszło, nie wyszło to tak najgorzej, tym bardziej, że jesteśmy jeszcze na tym etapie, na którym jesteśmy. Do ligi zostało dwa tygodnie, więc myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Turniej też pewnie pokazał pewne niedoskonałości, które jeszcze należy zmienić przed sezonem. Są takie?
No dokładnie, myślę, że mamy nad czym pracować, każdy wie, nad czym ma pracować. Musimy tak naprawdę szlifować każdy element i myślę, że tak jak powiedziałem, że idzie to w dobrym kierunku i myślę, że ten pik formy przyjdzie na, na pierwszy mecz ligowy za dwa tygodnie.
Wieloletni prezes sędziszowskiej drużyny podkreśla, że AVIA Solar do nowego sezonu podchodzi z pełną motywacją, zaangażowaniem, ale i pokorą. Założyliśmy sobie już pierwsze cele, do których będziemy dążyć z determinacją, mówi Marek Flis.
Tamten sezon był dla nas naprawdę no, najlepszym sezonem dotychczasowej historii klubu, który ma już dwadzieścia lat, bo również w ubiegłym sezonie mieliśmy dwudziestolecie istnienia klubu. I tak naprawdę no, wygraliśmy no, to wszystko, co można było praktycznie wygrać, bo w naszej czwartej grupie drugoligowych rozgrywek zajęliśmy ostatecznie pierwsze miejsce. Udało się nam po zamknięciu rundy zasadniczej wygrać, znaczy być w drugim miejscu w turnieju półfinałowym, awansować do turnieju finałowego. No tam już mierzyliśmy się z takimi drużynami, które były poza naszym zasięgiem. Ostatecznie zajęliśmy czwarte miejsce, a więc tak naprawdę jesteśmy czwartą drużyną drugoligową w kraju. A więc wydaje mi się, że jest to ogromny sukces i I w związku z powyższym, no tak w tym sezonie chcielibyśmy również osiągnąć taki cel lub podobny. A więc przede wszystkim awansować do pierwszej czwórki. Co będzie dalej, no to zobaczymy, będziemy widzieć, sezon pokaże.
W zbliżających się rozgrywkach na boisku zobaczymy nowe twarze, zapowiada Marek Flis.
Mamy Arka, który e, przez dwa sezony, półtora sezonu e, grał w innym pierwszoligowym klubie. E, Postanowił powrócić do nas, więc witamy go w szeregach. Mamy nowego środkowego, jego również witamy wśród nas. No, yy, odszedł od nas, no, grający jedenaście lat w drużynie, Michał Bilski, za co mu serdecznie dziękujemy, bo był z nami i w tych chwilach dobrych, ale był również w tych momentach, kiedy no, dołowaliśmy i to silno przecież e, spadliśmy z drugiej ligi i musieliśmy mocno walczyć o to, żeby do tej drugiej ligi wrócić. No i wtedy Michał był z nami, więc dziękuję mu za to bardzo serdecznie.
Nagrody i upominki wszystkim drużynom biorącym udział w turnieju wręczyła koordynator do spraw marketingu marki AVIA Solar należącej do grupy Unimot Żaneta Pyrczak. Patronat burmistrza oraz wsparcie sponsorów takich jak AVIA Solar podkreślają, jak ważne dla regionu są inicjatywy promujące sport.
Sport jest bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o nasze działania marketingowe. I tutaj mam na myśli nie tylko markę AVIA Solar, ale też całą grupę Unimot. Pan Adam Sikorski, który jest założycielem całej grupy, od lat wspiera wszystkie lokalne inicjatywy związane właśnie między innymi ze sportem. Dlatego też bardzo nam zależało, aby wspierać również taką lokalną drużynę, jaką jest drużyna siatkarska z naszą nazwą, bo jesteśmy również i w tym sezonie sponsorem tytularnym. Bacznie śledzimy kroki drużyny. Też sam fakt, że tutaj jesteśmy w mojej osobie, tak, że interesujemy się tym, o tym to świadczy.
Tuż za Karpatami Krosno i Avią Solar Sędziszów Małopolski uplasowali się Błękitni Ropczyce, a czwarte miejsce w turnieju zajął Wisłok Strzyżów.